Impreza założenie ma bardzo proste, zabawa, zabawa dla wszystkich ludzi, młodych, starych, dla dzieci. Zabawa z motoryzacją. Za mną widać piękne samochody sportowe, kultowe samochody, marki typu Porsche, Lamborghini, Ferrari czy Aston Martin mówią same za siebie. Samochody, o których nie jeden chłopiec, nie jeden dorosły mężczyzna marzy. My sprawiamy, że te marzenia stają się możliwe do spełnienia. Zapraszamy mieszkańców Warszawy na przejażdżkę jednym z tych samochodów. Wystarczy, że przyjdą na Bemowo, wezmą udział. Musimy odejść, bo przyjeżdża właśnie kolejny samochód marzeń. Wystarczy, że wezmą udział w jednym z konkursów organizowanych na terenie naszego miasteczka. Mogą zasiąść w fotelu pasażera, tak jak zdaje się w tej chwili siedzi Maciek Dowbor, który prowadzi naszą imprezę. Mamy cykl dziewięciu imprez w Polsce, imprez Allegro Power. Prawie to, co jest fajne, to Bemowo, miejsce doskonale przygotowane do tego typu imprez, miejsce doskonale znane fanom sportów motorowych, więc to jest fajne. Urozmaiceniem są samoloty, które co chwilę podchodzą do lądowania na Bemowie. Widać, że sporo osób w Warszawie uczy się latania. Oprócz tego fajna atmosfera, fajni ludzie, dużo, dużo warszawiaków nas odwiedza. Upalna pogoda, trochę gorąco, ale mimo wszystko przede wszystkim dobre emocje i naprawdę adrenalina na wysokim poziomie. W ubiegłym roku byliśmy w Warszawie ze sterowcem, wtedy z akcją pod skrzydłami Allegro lataliśmy przez prawie tydzień nad Warszawą wielkim sterowcem. W tym roku jesteśmy z samochodami marzeń. W przyszłym roku na pewno coś wymyślimy.
Panuję nad tymi samochodami, to jest najistotniejsze. Natomiast oczywiście wioząc kogoś, biorę margines bezpieczeństwa, tak. Bezpieczeństwo zawsze jest najważniejsze i to nie są puste słowa, to istotny element całej naszej zabawy. Każdy, większość z tych samochodów ma ponad pięćset koni, więc e, trzeba być czujnym też, więc jeżdżę po wszelkich e, drogach i bezdrożach, e, które wyznaczą mi jako trasę rajdową. Natomiast tutaj mówię o przestrzeni, no jestem w komfortowych warunkach. Tutaj rozpędzamy się do stu siedemdziesięciu maksymalnie, ten tor jest trochę krótki. Na poprzedniej imprezie mogliśmy osiągać dwieście kilkadziesiąt na godzinę, więc było zabawniej dla pasażerów zwłaszcza, jak padał deszcz. To jest zabawa, myślę, że dobra zabawa. Jest to rzecz różna od mojej pracy, gdzie walczę z czasem i z konkurencją.
Natomiast wszystkie swoje skromne umiejętności tutaj do tej zabawy, aby było wesoło i mam nadzieję miło dla uszu i oczu.
Ładne samochody, ładne dziewczyny. Jest fajnie naprawdę.
Chcecie spróbować? Przejechać się?
No pewnie, że chcemy. Chcemy, chcemy.
No fajnie, dopiero przyszliśmy, ale naprawdę jest fajnie.
A jak samochody wam się podobają?
No mi dla mnie ekstra.
Będziesz próbował się przejechać?
Chyba nie.
Nie? Boisz się?
Nie, wręcz przeciwnie.
Ale świetnie, dopiero przyszliśmy, ale samochody są naprawdę świetne. Motoryzacją się interesuję, chociaż takie samochody są poza moim zasięgiem.
A będziesz próbował dzisiaj wsiąść do któregoś?
Mam nadzieję, że się uda, ale nie wiem, czy to jest możliwe.
Czy może pan powiedzieć, ile jechaliśmy najwięcej?
Myślę, że mieliśmy około sto czterdzieści pięć na godzinę tutaj na tym odcinku, tak więc nie ma tu za dużo miejsca, ale ten samochód jest na tyle szybki, żeby się rozpędzić do takich prędkości.
Mhm. Dziękuję bardzo. Z kim miałem przyjemność jechać?
Marcin Turski.